Więc cieszę się, że tu jestem.
Feelings. Yeah, you caught me in my feelings. But that love you got so healing. What are you feeling? What are you feeling?
To może ja.
Słucham Cię, Anna.
E, Ja tak naprawdę jak e, znalazłam, poznałam metodę Rafała, to było dla mnie osobiście, w moim osobistym rozwoju i w pracy z klientami, to była taka kropka nad i, to był taki element, którego mi brakowało. To mi bardzo dużo wyjaśniło, rozjaśniło i no, jestem za to ogromnie wdzięczna.
Mhm.
Taki duży krok można zrobić do przodu.
Mhm.
Tak, zgadzam się.
Dziękuję. Teraz bardzo ważny element. Proszę Was, spróbujcie zrobić to. Zadziw się tym napięciem. Nie chce, my nie chcemy się pozbyć napięcia, my chcemy się z nim spotkać. Możesz to odwrócić, możesz to przemienić, możesz to uzdrowić.
Hey.
Ja powiem jeszcze krótko o tej szkole, że, że odkrywam coraz bardziej, jak pracuję z tymi cudownymi ludźmi, z którymi przyszło mi pracować w tym roku, jaką to jest wartością taką pra- taka praca w grupie i bycie razem i wspieranie się, tak jak mamy na to, tej grupie na WhatsAppie, gdzie ja daję pytania do wglądu, gdzie możemy po prostu nawzajem w tej nieosądzającej przestrzeni obecności się wspierać, być razem. Więc to jest cudowne i to y, generalnie jest zaprojektowane, ta, ta szkoła cała i to szkolenie, żeby pogłębiać to wszystko, co jest w tej metodzie. Czyli możesz sobie pracować sam z kursem podstawowym, możesz z nauczycielem, który ci go polecił, dał ci ten kupon, czy polecił w jakiś sposób. E, możesz dalej pracować, po prostu pogłębiać, bo taka, takie wsparcie jest potrzebne. Ja zauważyłem to nawet jak nauczyciele ze mną przychodzą i mam sesję z nauczycielami, no każdy z nich ma swoje, ja mam swoje przekonanie, że każdy z nas ma coś swojego, tak? I to odzwierciedlenie drugiej osoby, która cię wspiera, jest potrzebne, więc, więc możesz korzystać drugą formą pracy, oprócz tego, że pracujesz sam z kursem podstawowym, korzystasz z pomocy nauczyciela. On ci daje wsparcie w postaci jakichś sesji, czy webinarów, czy cokolwiek, na cokolwiek się umówicie. Jest z tobą, I ci, i cię wspiera. No i taką jeszcze poszerza-, poszerzającą, pogłębiającą formą pracy jest ta szkoła, gdzie z nauczycielami, czyli nie tylko tymi, którzy chcą nauczać innych. Dla mnie nauczycielem jest każdy, kto chce świadomie żyć, tak? Czyli nauczać przez przykład. Więc ta, po tej szkole niektórzy wcale nie staną się nauczycielami pewnie innych ludzi w taki formalny sposób, jak ja to robię, ale ki-, kilka czy kilkanaście osób nawet dołączyło tak, takich, które nie mają takiego zamiaru, przynajmniej jeszcze nie mają, e, może się tym zarażą i poczują, że chcą, tak? Ale, ale po prostu chcą to dla siebie, robią to dla siebie i, i to jest bardzo cenne. Już dostaję taki feedback, że naprawdę ich to wspiera w tym uzdrowieniu ich rzeczy. A jak to uzdrowienie się zadziewa i to o, te swoje demony obejmujemy, przytulamy, przemieniamy, jesteśmy w otwartości, żeby wspierać też innych, albo poprzez przykład, na przykład w swoich relacjach, tak? Po prostu jesteśmy inni, działamy inaczej, albo formalnie poprzez nauczanie, prowadzenie webinarów, sesji. Więc, e, no to szkolenie widzę, jakby sam zaczynam doceniać i widzieć, kurczę, fajną rzecz stworzyłem i cieszę się, że to się będzie pogłębiać, szerzyć jeszcze bardziej w pogłębieniu. Słucham, co...
Ja mam pytanie, czy, czy masz jeszcze coś o teorii do powiedzenia?
Tak.
Na pewno masz dużo, ale bo ja jestem też praktykiem różnych rzeczy i też sprzedawałem przez wiele lat i wiem z własnego doświadczenia, że na mnie na przykład działa ćwiczenie.
Mhm. Mhm.
Moje pytanie brzmi w związku z tym, czy możemy przy, przez na przykład następne trzydzieści minut doświadczyć czegoś, o czym tam mówisz, czego ja doświadczyłem na przykład wczoraj.
Spóźniłeś się na ćwiczenie.
Ach, już, no przepraszam.
<laughs> Przyszedłeś tuż po zakończeniu ćwiczenia, tak? Mówisz, że co mam powiedzieć?
Yeah, you caught me in my feelings,
<laughs>
but that love you got
Prawda.
Nie, ale czy mam coś powiedzieć jeszcze takiego, wiesz, bo generalnie chodzi tam o pytanie.
so healing. What are you feeling? What are you feeling? Feeling. Yeah, you caught me in my feelings, but that love you got so healing. What are you feeling? What are you feeling?